Cześć. To dzisiaj ma Marysia, mama będzie siedziała koło mnie.
Tak? To ma mama nie zdążyła nawet usiąść, a ty już zaczęłaś. Mama siada. O. Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dziś otwieramy ile?
Mm.
No.
Dwa.
I dwa.
Na. Na.
Dwadzieścia dwa.
Co? Dwadzieścia dwa.
No ale zostaw tą sukienkę. Marysia się bardzo cieszy z sukieneczki, którą wyciągnęła chyba dwa dni temu z paczki. Tak, mamie bransoletkę machnęła, tak, do koloru pasuje. Taki liliowy kolor.
Mhm.
Ładny.
Tak.
Lubisz takie sukienki, nie?
Mhm.
No, ma bardzo dużo sukienek. No ja dzisiaj też się ubrałam e, w sukienkę. I co? Wyciągamy?
Tak.
A co ja potrzymam, dobra.
Trzymaj. Żeby się nie śpiło, bo jest plama.
Dobra. Duży bierzesz, czy mały? Jeden mały, czy ten duży bierzesz? Który? Skarpetkę sobie weź jedną. No ale nie zaglądaj. No. Dobra, Marysia się zastanawia, wyciąga. Boże, jak ten czas leci. Czas leci. Tą?
Coś fajnego żółtego.
Tak? No to zobaczymy.
Czuję, jakby to były szelki.
No i teraz moje dwadzieścia dwa tam znajdź.
O, tutaj są dwa, dwa.
Dwa, dwa. I jeszcze gdzieś. O! Tu chyba. Jest?
O, jaką
Skarpeta dzisiaj?
Tak.
Wszystko wzięłaś?
Chyba jeszcze to.
Nie, no wzięłaś tu już mały prezencik, no to masz. Stań tam z boku i otwieraj. Ja mam twoją bransoletkę nosić? Czy chcesz założyć?
Chyba nie jeszcze tego.
No to weź duży. Masz i tam idź na fotel. Stań tam z boku, żebyś nie stała. O, tu. No i otwieraj. Co tam jest w tym dużym prezencie?
Ja to nie widzę przypadkiem.
No ale to czekaj, mama ci...
To coś do, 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 do dużego.
Co to jest?
Skarpety jakieś.
Skarpety świąteczne.
O! I lisiak kupiony.
No i co jeszcze?
I kilka głów. Gumy moje.
I o, jeszcze coś jest.
Znowu lisiak?
No, tamtego jeszcze nie zjadłaś. To skarpetki chyba na... To są takie na ten.
Chyba ten jest dla ciebie, mama.
Dobra, na mnie. O matko, cena nieodklejona. Topa.
O, widzisz już takiego.
Ale Maryśka i tak się nie zna na cenach.
Tam.
Co ja ta? Co to jest? Pokaż, bombka.
Tak. I coś jeszcze jakieś takiego.
Bombka, taki domek e, fioletowy.
Chyba już nic nie ma.
Fioletowy domek.
Tak, nie ma. Tak.
I e, zawieszki na choinkę, Marysia, mamy.
O,
Zobacz, to jest na choinkę.
tak.
Trzeba będzie zawiesić.
O, mam taki klej. O, oj, oj, coś padło.
Fioletowy domek. No, jeszcze coś?
Tak! Oj, wujka.
Burger?
O, choinka.
No, ale Marysia, odwróć się, bo cię nie widać.
Mikołaj. A, Mikołaj.
Ale masz ładne naklejki.
I tutaj coś wypadło.
Zobaczcie.
Piernik, choinki.
No.
Trzy choinki.
Trzy choinki.
Zwierzęty.
Ale jeszcze mi drugi otwórz, Marysia, prezent.
Mikołaj.
Podaj mi tą skarpetkę.
Tylko to pozbieram.
No, zbieraj, zbieraj.
Jest idejka.
Tak, wszyscy czekają. No, jeszcze dla mnie jeden prezent jest chyba.
Może tak.
Ten jest dla mnie? Pokaż, to dwadzieścia dwa jest?
Tak, dwa, dwa, dwa.
No, dobra. Ale nie stój tyłem.
Dwa, dwa.
Przodem stój.
A! Mówiłam dwa, dwa.
Tak.
Mówiłam dwa, dwa, dwa.
No, otwieramy.
Tylko.
Ciągnij tam.
O, od Jasiu mi się wyczepiło.
Tak?
Ale...
Co tam jest? To się śmiejesz? O, <laughs> Boże, mama ma tych trzy bitów dużo. Co tam jest? <gasps> Zestawień. To jest Mikołaj Księżyc. O, matko, jaka słodka, piękna.
A co nie potrzebuje? I jeszcze jeden cukierek.
Ojejku.
Mamma mia!
Ale super. Nie wiem, czy mnie dobrze widać. No, tu wrzucisz? Może się przydać jeszcze. Yy. Dobra, to ja może pokażę tak z drugiej strony.
Tak, to ja mam dwa burgery.
Ale cicho, Marysia.
Mamo, popatrz.
No, już żeby się nie przełączać, to dostałam takiego, taki zestawik z księżycem Mikołajem, jakby miał brodę. I to jest cały zestawik. Tu mam cukierasek. <laughs> Trzy bita, ja lubię trzy bity.
A ja chyba już nie lubię ich.
Nie, to masz gumę.
Tak.
Tutaj mamy domek.
Ale mam ich bardzo dużo.
Czy Marysia, mogę ja coś powiedzieć?
Tak. Jeden, dwa, trzy.
No.
Trzy gumy.
Tutaj jest y, bombka z domkiem fioletowym.
No piękna, nie wiem, czy to dobrze widać. Słabo chyba. Tu może będzie lepiej. Taka bombeczka i takie zawieszki, które trzeba będzie zawiesić zaraz na choinkę, jak zrobię zdjęcia. No, Marysia poszła, zostawiła naklejki na e, siedzeniu. Mamy porozrzucane skarpety, więc e, teraz będzie sprzątanie, bo za chwilę mamy gości. Chciałam tak e, szybciej nagrać. I co? Zostały już dwie paczki. Nie wiem, czy te dwie paczki nie... Chociaż może nie. Zobaczę, czy otworzę jednego dnia. Miałam taki plan, żeby nagrywać codziennie. Na razie się udaje. Jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy, to zostały mi już tylko dwa okienka. Może dzisiaj nie będę pokazywać. W sumie to nie muszę za każdym razem pokazywać ym, postępów. No i y, domek koralikowy. Nie wiem, czy go zdążę zrobić, nie mam pojęcia. Y, U Oli konkurs jest do końca roku, więc jak skończę kalendarz, wezmę się za kominek y, i dokończę ten domek. Może chociaż dwie rzeczy wpadną jeszcze na konkurs. Asia, bardzo dziękuję. O, jeszcze mulinki były. Mulinek to już nie będę pokazywać, metalizowane dwie, czerwoną i zieloną. Asia, bardzo dziękuję. Śliczne prezenty. Naprawdę jestem taka szczęśliwa, taka zadowolona, że aż słów brak. Najbardziej się cieszy Marysia. I wczoraj miałam taką sytuację wieczorem już, jak Marysia się położyła, oglądała sobie jeszcze na tablecie bajkę. Ja sobie puściłam kolędy i sobie tak, wiecie, śpiewam, mówię, przećwiczę przed świętami, żeby sobie przypomnieć słowa i w ogóle, żeby to jakoś szło. I sobie śpiewam, śpiewam i nagle Marysia krzyczy: mama, jak ty ładnie śpiewasz, ściszyłam tablet. W pierwszym momencie parsknęłam śmiechem, w drugim momencie naszły mi łzy do oczu. Tak się wzruszyłam. I to jest takie wspaniałe uczucie, gdy jest się docenianym przez własne dziecko, że dziecko wolało ściszyć tablet, wyłączyć bajki i słuchać, jak mama śpiewa kolędy. I wyobraźcie sobie, że ona tak usnęła. Ja miałam włączonego YouTube'a i tak sobie tekst leciał i sobie tak spoglądałam i śpiewałam. No i się tak spodobało. Ja pamiętam, jak ona była malutka. Bujałyśmy się na tym fotelu razem i właśnie w okresie tym świątecznym cały czas śpiewałam jej kolędy. No i chyba do tej pory tak zostanie. Tylko teraz już tak za bardzo na kolana trochę posiedzi, ale już tak nie tak jak wcześniej była takim malutkim, słodkim bobaskiem. Teraz też jest oczywiście słodka, ale już jest taka duża i próbuje śpiewać ze mną. Także doceniajcie takie chwile, takie momenty. Specjalnie o tym teraz mówię, bo mogę zapomnieć za jakiś czas.
A YouTube jest dla mnie tak, takim życiorysem, taką kroniką, że mogę po jakimś czasie wrócić do jakiegoś filmu i sobie obejrzeć i posłuchać nie tylko o hafcie, a o tym, co się dzieje w moim życiu. Chciałabym zapamiętać to, że ma-, dziecko powiedziało, że mama, ładnie śpiewasz. No, mm, uściskać tylko takiego maluszka mojego kochanego. Dobra, bo się rozgadałam. <laughs> Wy sobie oglądajcie dalej kalendarze. Ja tutaj ogarniam i czekam na gości i widzimy się jutro. Trzymajcie się cieplutko. Pa! No i jeszcze eh, krótka dogrywka. W przybliżeniu Wam pokażę. Mulinki, bombka z domkiem, zawieszki na choinkę, słodycze. Udało mi się poukładać w kartonie, żeby się więcej zmieściło. I tak jest cały. Jest to tyle dobrodziejstwa, tyle rzeczy i będę musiała sobie postanowić, że jedno drewienko chociaż na miesiąc zrobić, bo nazbierało się tako bardzo dużo czekoladek. Do tej pory nie zjadłam. Zostawiam je. No i zrobię zdjęcie i może te zawieszki jeszcze dam na choinkę, żeby nie było tak łyso. Elegancko. No i żegnam się z Wami jeszcze raz. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za łapki w górę, za subskrypcję, że jesteście, że oglądacie. Pa!